Dzisiaj będzie trochę o technicznym zapleczu Formuły jeden i o takich detalach dotyczących zbliżającego się sezonu. Pojawi się też wypowiedź bardzo ważnej persony z Red Bulla, a to wypowiedź dotycząca Michaela Masiego. Dwie krótkie, takie ciekawostkowe wzmianki na temat ścigania długodystansowego też się dzisiaj pojawią, zatem nie mamy na co czekać i zaczynamy. Kolejny ósmy bieg. Zostańcie ze mną. Najnowszy przegląd newsów z ostatnich dni, przegląd okraszony też króciutkim moim komentarzem. Zaczynamy od ekipy Alfa Romeo, która poinformowała, że swój najnowszy samochód, a w zasadzie to malowanie tego samochodu, pokaże dopiero po tej pierwszej turze testów w Barcelonie. Testów takich, które oficjalnie przez Formułę jeden testami nazywane nie są, ale jeśli oglądaliście ostatnie odcinki, no to wiecie, o co chodzi. W każdym razie samochód C czterdzieści dwa, bo tak będzie ten nowy samochód się nazywać, zostanie pokazany dokładnie dwudziestego siódmego lutego. W trakcie tych przedsezonowych jazd na katalońskim obiekcie mamy oglądać samochód Alfy w takim tymczasowym malowaniu. No i tym samym mamy odkryte już karty dotyczące siedmiu zespołów, jeśli chodzi o te prezentacje bolidów, prezentacje maszyn. Oczywiście barwy to jedno, co nas interesuje, no ale też będziemy baczną uwagę zwracać na to po prostu, jak te samochody wyglądają, czy jesteśmy w stanie jakichś różnic się między tymi autami dopatrzeć, czy to będą gotowe konstrukcje, czy to będą jeszcze jakieś wizualizacje. Tego wszystkiego przekonamy się, o tym wszystkim przekonamy się w tych dniach, które teraz widzicie na ekranie, i w tych dniach też na tym kanale będzie działo się całkiem sporo odcinków, mnóstwo, tak coś czuję się wokół tych prezentacji pojawi, więc już teraz Was na te odcinki gorąco zapraszam. Przy okazji poznaliśmy też nazwę samochodu Ferrari na sezon dwa tysiące dwudziesty drugi F jeden siedemdziesiąt pięć. Po włosku F uno settantacinque, po polsku F jeden siedemdziesiąt pięć. Tak po prostu. Ten, ten samochód ma się właśnie tak nazywać. Skąd ta siedemdziesiątka piątka tutaj się pojawiła? Ano chodzi o siedemdziesiątą piątą rocznicę pierwszego samochodu takiego produkcyjnego, który wyjechał z fabryki w Maranello. To było dwunastego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku. Wtedy właśnie Enzo Ferrari odpalił silnik samochodu sto dwadzieścia pięć S po raz pierwszy i do tego właśnie Ferrari nazwą samochodu tegorocznego będzie nawiązywało. Ferrari siedemnasty dzień lutego to jest dzień prezentacji ich auta, osiemnasty dzień lutego, dzień później swój samochód pokaże Mercedes. No i właśnie, powiedziałem o tych różnicach między samochodami, no bo teraz to było w zasadzie tak, dla takiego niedzielnego kibica, niedzielnego albo po prostu takiego, który nie jest jakimś gigantycznym fanatykiem technikaliów, czy gigantycznym fanem po prostu Formuły jeden. Ogląda wyścigi, ale nie jest w to jakoś tak mega mocno wkręcony, nie zwraca uwagi na każdy niuans. No to w zasadzie te samochody, nie oszukujmy się, były dosyć podobne. Gdyby zdjąć z nich malowania, no to w zasadzie taki przeciętny kibic nie byłby w stanie tych maszyn rozpoznać. Byłoby to bardzo trudne. No ale w sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim wszystko wskazuje na to, że będzie to jeszcze trudniejsze. Pan Mike Elliott, człowiek od aerodynamiki z Mercedesa, powiedział, że wszystkie samochody w sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim będą wyglądały bardzo, ale to bardzo podobnie. Ewentualnym wyróżnikiem mają być tylko rzeczy, które tak naprawdę na pierwszy rzut oka widoczne nie będą. Chodzi o subtelne różnice w tym, jak auto będzie zbudowane pod spodem, no bo przecież będziemy mieli gigantyczną zmianę, jeśli chodzi o zasady aerodynamiki w tych samochodach, bo będzie właśnie bardzo mnóstwo, bardzo dużo tego docisku generowanego od tej, od tego, co jest w podłodze, taki efekt przypowierzchniowy, tak to się chyba profesjonalnie nazywa. Ta podłoga będzie dużo bardziej rozbudowana w porównaniu do tego, co mieliśmy w poprzednich sezonach. No i to jest oczywiście to jedno z tych wyzwań, które stoi przed inżynierami, przed tym najbliższym sezonem. No i właśnie Mike Elliott na to wskazuje jako taką ewentualną, największą różnicę pomiędzy samochodami, ale to i tak, jeśli chodzi o, o, o kształt tych, tych elementów, to nie będą jakieś gigantyczne różnice, które po prostu z daleka będziemy rozpoznawać, tylko raczej delikatne szczególiki, no ale to oczywiście będzie miało gigantyczny wpływ na to, jak te samochody będą się zachowywały i to właśnie także w tym zakresie można mocno pobłądzić z tym, jak te samochody będą na torze walczyły. Mike Elliott zaznacza też, że samochody w sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim nie będą wolniejsze znacznie od tych samochodów, które mieliśmy dotychczas. Jego zdaniem na ten moment, na tę wiedzę, którą on teraz ma, tempo będzie po prostu podobne do samochodów, które ostatnio oglądaliśmy. No i ważna rzecz, którą Mike Elliott powiedział, która mi się tutaj rzuciła w oko i w ucho, a to była wypowiedź dla YouTube'owego kanału Mercedesa. Jeśli ktoś chce całą wypowiedź Mike'a Elliotta zobaczyć, to zapraszam na tenże właśnie kanał. Mike Elliott powiedział, że okej, cała ta, całe to tempo nowych samochodów nie będzie bardzo różniło się od tych, które oglądaliśmy wcześniej. Oczywiście regulacje są stworzone po to, aby spróbować poprawić wyprzedzania, ale potrzebujemy trochę czasu, żeby zobaczyć, czy rzeczywiście tak się stanie. No i to jest ciekawa wypowiedź, bo dotychczas raczej ta narracja wokół tych nowych samochodów zakładała, że no nie ma opcji, że to wyprzedzanie musi być lepsze, bo i mniejsza strata docisku, jeśli chodzi o jazdę za innym samochodem, znaczy w zasadzie to przede wszystkim ma ma sprawić, że to wyprzedzanie będzie łatwiejsze, a tutaj mamy taki lekki sygnał od Mike'a Elliotta, że hola hola, poczekajmy, bo wcale od samego początku tak być nie musi. No i bardzo byśmy się nie chcieli zawieść na tych nowych przepisach i bardzo trzymamy kciuki za to, że, że to wyprzedzanie będzie łatwiejsze, no bo także, a w zasadzie mam wrażenie przede wszystkim te przepisy zostały stworzone, żeby właśnie poprawić trochę jakość ścigania w momencie, w którym jeden samochód nie jest znacznie szybszy od drugiego, bo oczywiście gdy jest znacznie szybszy od drugiego, no to będzie to auto wyprzedzał, ale kiedy są samochody dosyć podobne w osiągach, jedno jedzie za drugim, no to ten z tyłu po prostu bardzo dużo, bardzo dużo traci. Teraz dwa słowa o McLarenie, który w tym roku, to dalej zostajemy w tym temacie technicznym, który w tym roku zmienia trochę podejście, jeśli chodzi o, nazwijmy to tak ogólnie, ogarnianie auta w trakcie całego roku. Dyrektor operacyjny McLarena, pan Piers Thynne, się na ten temat wypowiedział. No i stwierdził, że McLaren wyprodukuje po prostu mniej części, szczególnie na początku sezonu, po to, aby zaoszczędzić trochę zasobów, no i też zaoszczędzić trochę czasu, żeby po prostu być gotowym na reakcję w trakcie sezonu. O co chodzi? Chodzi o to, żeby mniej części zapasowych leżało na półkach, żeby mniej tego całego skomplikowanego procesu produkcyjnego było, było zajętego, po to, że gdy w momencie którymś sezonu pojawi się coś u rywali, pojawi się coś w samochodzie McLarena, co oni zobaczą, że muszą poprawić, no to tak, aby po prostu dzięki tym, tej mniejszej liczbie części leżącej na, części leżących na półkach, McLaren będzie w stanie szybciej zareagować, bo będzie miał moce przerobowe i będzie też miał przecież dostępny budżet na to, żeby takie części wyprodukować. Thynne mówi, że chcemy wszystko robić najpóźniej jak się da i chcemy być jak najbardziej oszczędni, jeśli chodzi o to przetrzymywanie części zapasowych, po to, abyśmy byli w stanie przewozić poprawki właśnie na jeden, na dany, na dany wyścig. Nie będziemy mieli za mało tych części, zawsze będziemy w tym kontekście zabezpieczani, ale kiedy w przyszłości robiliśmy na przykład pięć albo sześć części, pięć albo sześć egzemplarzy danej części, teraz będziemy od razu decydować się na sztuk pięć. Jeśli to były cztery albo czasami pięć sztuk, to teraz zawsze to będą cztery sztuki, mówi, mówi pan Piers Thynne. No i to jest naprawdę bardzo ciekawe i, i pokazuje też, jak cały ten proces budowy samochodu przed sezonem, ale też właśnie rozwijania go w trakcie jest teraz skomplikowany, no bo kiedyś wyglądałoby to po prostu tak, że w zasadzie z nieograniczonym budżetem można tych części produkować bardzo wiele, można sobie na zaś wyprodukować nawet jakieś inne rozwiązania, nie sprawdzi się, no to nic, wywalamy po prostu do kosza i, i jedziemy dalej i produkujemy coś, coś nowego. A teraz właśnie z ograniczonym budżetem, no i także z z tym, że po prostu trzeba być dużo bardziej czułym na te wszystkie zmiany w, w Formule jeden. Teraz jest to dużo trudniejsze. No i McLaren pójdzie taką drogą, że będzie właśnie chciał zmienić cały swój proces produkcyjny. No i oni mówią, że to jest naprawdę spora zmiana w porównaniu do tego, jak budowali samochody w latach, w latach poprzednich. W latach poprzednich po prostu tak to nie, nie wyglądały, nie wyglądało. Będą oszczędności w, w McLarenie, jeśli chodzi o to, co na półkach zalega. Przechodzimy sobie teraz do ekipy Red Bulla i zahaczymy o temat F I A, ale bardzo króciutko. Pamiętacie z ostatniego odcinka, Peter Bayer z F I A mówił, że jest takie prawdopodobieństwo, że będziemy mieli nowego dyrektora wyścigu. No i F I A opublikowała oświadczenie po tejże wypowiedzi swojego człowieka. No i F I A stwierdziła w tym oświadczeniu, że absolutnie żadne decyzje nie zostały jeszcze podjęte. No ale to wiadomo, takie klasyczne oświadczenie, które po prostu musieli wydać, chociaż czy ono jakoś cokolwiek zmieniło i coś wniosło do tej dyskusji? No nie. Czy tę dyskusję uspokoiło? Też nie, bo ta dyskusja na temat tego, co będzie z szeroko pojętym tematem szefowania poszczególnym wyścigom, no ten temat cały czas jest gorący i żywy. Jednocześnie w tym oświadczeniu dodali, że czternastego lutego spotka się Komisja do Spraw Formuły jeden, a jeśli jakieś zmiany będą miały być wprowadzane i tak już ostatecznie klepnięte, to stanie się to osiemnastego marca, chwilę przed sezonem. A tymczasem dostaliśmy wypowiedź od Jonathana Whitleya, czyli dyrektora sportowego Red Bulla, który twierdzi, że Michael Masi absolutnie jest w stanie powtórzyć sukces Charlie'ego Whitinga jako dyrektor wyścigów w Formule jeden. Tyle, że mamy tutaj pewne ale, musi mieć odpowiednie wsparcie. Whitley powiedział też, że wspieraliśmy Michaela, zespoły zawsze Michaela wspierały, a on nam pomagał, powiedział Whitley. I tak naprawdę zastanawiam się, czy taka wypowiedź by się pojawiła w tym momencie, gdyby Masi podjął na przykład decyzję pod koniec wyścigu w Abu Zabi, że jednak samochody oddublować się nie mogą, te, które dzieliły Verstappena i, i Hamiltona. No podejrzewam, że wtedy narracja byłaby jednak trochę, trochę inna, ale oczywiście to polityka i tutaj nie będziemy się, się czepiać. Każdy mówi to, co jemu odpowiada, a w zasadzie to, co odpowiada całej narracji, jaka płynie z danego zespołu, bo, no bo każdy zespół ma po prostu jakąś swoją linię programową, tak to delikatnie nazwijmy. Jonathan Whitley powiedział też, że do momentu, w którym te komunikaty między zespołami a dyrekcją wyścigu, wyścigu zaczęły być transmitowane w, w telewizji, to ta współpraca układała się naprawdę bardzo dobrze i, i te komunikaty, i, i te rozmowy były, były takie bardzo pomocne i to była taka atmosfera współpracy, jak to Whitley stwierdził, no ale później zaczęły dziać się trochę czasami rzeczy poza limitem, że czasami on sam trochę za dużo emocji w te wypowiedzi wkładał.
No i jego zdaniem teraz rzeczywiście trzeba to, trzeba to zmienić. Jeśli one mają być transmitowane, no to szefowie zespołów nie powinny, nie powinni zabierać głosu w tych, w tych sprawach, ale to już wiemy, że F I A zapowiedziała, że ma odrobinę to przemodelować i, i zmienić to tak, aby był jakiś bufor między ludźmi z zespołu a dyrekcją wyścigu. No ale Whitley też, żeby nie było, że tam chwalił Masiego w, w swojej rozmowie z, w jednym z podcastów, no to Whitley też powiedział, że oczywiście jeśli chodzi o, o decyzje podejmowane przez sędziów na przestrzeni całego sezonu, no to musi być tutaj większa stałość. Chcemy jasno określonych reguł. Oczywiście bardzo nam się podoba filozofia, pozwólmy im się ścigać, ale trzeba jasno te reguły jakoś wytyczyć. Tyle od Red Bulla w temacie, który chyba najbardziej wszystkich grzeje w tej przerwie międzysezonowej, ale na szczęście coraz bliżej jest już rozstrzygnięcia tej sprawy i może będziemy mogli wtedy skupić się na, na ściganiu. A ode mnie jeszcze dwa słowa na temat wyścigów długodystansowych, ale powiązanych z Formułą jeden. Najpierw zaczynamy sobie od serii W E C, w której to rywalem Roberta Kubicy w kategorii L M P dwa będzie nie kto inny Sebastian, nie kto inny Sebastian Ogier, ośmiokrotny rajdowy mistrz świata, absolutna legenda rajdów, człowiek, który chwilę po tym, jak Sebastian Loeb zdecydował się już tak regularnie nie występować w rajdach, no to on przejął po nim pałeczkę i to on rozdawał karty w, w rajdach. Będzie jeździł w, w L M P dwa właśnie. Jego partnerem będzie Charles Milesi, który w zeszłym roku wywalczył tytuł mistrzowski w W E C-u i wygrał też Le Mans, oraz Lilou Wadoux, która ostatnio rywalizowała między innymi w Pucharze Alpine, tam gdzie oglądamy też, oglądaliśmy przynajmniej w zeszłym sezonie Gosię Rdest. Naprawdę bardzo solidny skład. Zobaczymy, jak odnajdzie się w tych realiach Sebastian Ogier. Bardzo jestem ciekawy tego, tego przejścia i sprawdzenia, jak po prostu kierowca z wybitnie, z wybitnie dużym talentem będzie spisywał się w zupełnie nowych dla niego okolicznościach, choć oczywiście już pewne wprawki w wyścigach Ogier w przeszłości miał. No a druga informacja dotycząca wyścigów długodystansowych dotyczy człowieka, który wypowiedział kiedyś słowa, które już weszły do, przeszły do historii Formuły jeden. Valtteri it's James. Pewnie każdy z Was te słowa kojarzy, a kto z Was ich nie kojarzy, to już śpieszę z wytłumaczeniem. Grand Prix Rosji dwa tysiące osiemnasty rok i James Vowles, czyli dyrektor do spraw strategii w Mercedesie, zgłasza się do Valtteriego Bottasa przez radio. No i właśnie wypowiada słowa Valtteri it's James, no i informuje go o tym, że dla dobra całego zespołu Valtteri musi puścić Lewisa Hamiltona, który ten wyścig ma wygrać zamiast Valtteriego Bottasa, no bo po prostu Lewis wtedy walczył o tytuł. No i jest to taka jedna, jedno z takich powiedzonek, które które od tego czasu w Formule jeden zaczęło pojawiać się, to konkretne jakby już zostało wpisane na, na stałe do słownika Formuły jeden. No i jeśli chodzi o właśnie pana Jamesa Vowlesa, to tenże pan James pojedzie w serii, żebym nie pomylił, Asian Le Mans Series. To jest taka seria czterech wyścigów czterogodzinnych. Rozgrywane te wyścigi wszystkie są w lutym, dwa na torze w Dubaju, dwa na torze w Abu Zabi. Więc będzie pan Vowles miał wprawkę wyścigową całkiem, całkiem poważną. Będzie dzielił samochód między innymi z kuzynem Pastora Maldonado. To też dosyć ciekawe. Ciekawe jest też to, że pojedzie McLarenem, tak, tak przy okazji. No a w ogóle byłoby bardzo ciekawe, gdyby zespół zaprosił do garażu Valtteriego i gdyby Valtteri mógł mu parę słów w trakcie wyścigu przez słuchawki powiedzieć. No i myślę, że to taka ładna klamra byłaby z takim puszczeniem oczka, jeśli chodzi o, o przygodę Valtteriego w, w Mercedesie. No ale oczywiście to są, to są tylko takie głupkowate życzenia, bo wiadomo, że Mercedes czegoś takiego by raczej <laughs> robić nie chciał. No a jeśli chodzi o mnie i o ten odcinek, kochani, to na dzisiaj już wszystko. Wracam z kolejnymi informacjami, mam nadzieję, wkrótce. No i zacieramy rączki, bo luty to jest miesiąc, w którym tych prezentacji samochodów i tematów do rozmowy będziemy mieli naprawdę mnóstwo. Start sezonu coraz bliżej. Do zobaczenia.